Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie. Spotkaliśmy się tutaj w miejscowości Strzelce w gminie Dobroszyce. W ramach dzisiejszego spotkania dokonano odbioru ostatecznego oraz otwarto oficjalnie drogę, która była niedawno przebudowywana na zlecenie gminy Dobroszyce. Przebudowano odcinek blisko 520 metrów, w ramach którego wykonano nawierzchnię asfaltową wraz ze zjazdami do posesji. Nawierzchnia asfaltowa o szerokości 4 metrów. W ramach pracy wykonano również budowę 4 rowów, z czego jeden rów był odtwarzany, pozostałe 3 były budowane od podstaw. Dodatkowo przebudowano kanalizację burzową na odcinku 120 metrów, w ramach której wykonano również dwie studzienki rewizyjne. Zadanie, jakim jest budowa drogi, zostało wykonane przez firmę Carbon z Sycowa, pana Jana Kuropki, za kwotę 505 tysięcy złotych. W ramach tego zadania otrzymaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego w wysokości 108 tysięcy złotych. Stąd też dziś przedstawiciele w postaci przedstawiciela wykonawcy pana Jana Kuropki oraz przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego w postaci pana Karola Bruskiego.
MojaOlesnica.pl.